Super Puchar Polski już w Białymstoku. Jagiellonia w środku tygodnia pokonała w meczu o to trofeum Wisłę Kraków. Teraz czas już jednak na dwudziestą siódmą kolejkę P K O B P Ekstraklasy, w której Jagiellonia mierzyła się z Piastem Gliwice, a to spotkanie prowadzili sędziowie z Japonii w ramach wymiany sędziowskiej. Jesienią byli sędziowie z Polski w Japonii, teraz sędzia Yusuke Araki sędziuje mecz Jagiellonii z Piastem. Zaczęliśmy od niecelnego uderzenia Jesusa Imaza, potem Imaz do Wojtuszka. Norbert Wojtuszek zza pola karnego! Rykoszet, który utrudnia interwencję Plachowi i gospodarze prowadzą jeden do zera. Dla Wojtuszka to pierwszy gol w barwach Jagiellonii, a drugi w tym sezonie, bo pierwszą bramkę zdobył jeszcze grając w Górniku Zabrze. dwudziesta piąta minuta spotkania i odpowiedź gości z Gliwic. Strzał zza pola karnego w wykonaniu Patryka Dziczka. No takim uderzeniem Sławomira Abramowicza się nie zaskoczy. W natarciu mistrzowie Polski Czurlinow. Czurlinow w pole karne. Semedo i Fadiga zmarnowali do spółki kapitalną sytuację. Jak ta piłka nie wpadła do siatki, no Diaby Fadiga na gola w lidze czeka już dobrych kilka miesięcy. Końcówka pierwszej połowy. Przejął piłkę Diaby Fadiga, teraz Imaz właśnie do napastnika Jagiellonii. Chyba powinien podawać Fadiga do Czurlinowa. Ogromne pretensje pomocnika Jagiellonii, bo Diaby Fadiga zdecydował się na strzał i gola dla Jagiellonii nie było. To już fragmenty drugiej części gry. Znowu Diaby Fadiga, Diaby Fadiga, ależ pudło gracza Jagiellonii. Trener Siemieniec dłużej nie wytrzymał i po chwili na boisku pojawił się już Afimico Pululu, teraz Moutinho, ależ błąd obrońcy Jagi i Thierry Gale miał kapitalną szansę na doprowadzenie do remisu. Zawodnik z Barbadosu tę szansę zmarnował. Rosołek. Rosołek do Gale'a. Gale z linii szesnastego metra! Ależ bramka, mamy remis, choć sędzia z Japonii sygnalizuje spalonego Thierry'ego Gale'a. Jak widzimy, zostały wyrysowane linie na wozie wary i tu nie ma absolutnie mowy o spalonym, także bramka uznana i mamy remis. jeden do jednego. Debiutanckie trafienie Gale'a w P K O Bank Polski Ekstraklasie.
Znowu zawodnik wypożyczony z Rapidu Wiedeń, tym razem zagrywa do Tomasiewicza. Grzegorz Tomasiewicz niecelnie. Mamy bardzo dobre minuty Piasta w Białymstoku, tym razem tylko rzut rożny dla gości. Ale w końcówce tego meczu Jaga bierze się do roboty. Moutinho po zagraniu od Czurlinowa uderza na bramkę i dobra interwencja Franciszka Placha. Czurlinow. Darko Czurlinow długo utrzymuje się przy piłce, pomocnik gospodarzy zagrywa do Pietuszewskiego, ten do Czurlinowa! Nie ma gola! To powinno być dwa do jednego dla Jagiellonii. W czwartek mistrzowie Polski zagrają w ćwierćfinale Ligi Konferencji z Betisem, ale w końcówce tego meczu nie było widać, by się oszczędzali na to spotkanie. Teraz Pululu wysoko, wysoko ponad poprzeczką. Kolejna świetna sytuacja zmarnowana przez graczy Adriana Siemieńca. osiemdziesiąta ósma minuta gry, teraz Pululu do Imaza, Jesus Imaz strzela, broni Plach, jeszcze Czurlinow starał się dobijać, w końcu piłka pod nogami Pululu, blokuje to uderzenie Czerwiński i wyłapuje futbolówkę Franciszek Plach. Ogrom sytuacji stworzony przez Jagiellonię w ostatnim kwadransie gry, jednak ani razu piłka nie wpadła do siatki. I ten mecz kończy się remisem jeden do jednego, a to oznacza, że Jagiellonia jest w tym momencie na trzeciej pozycji w tabeli P K O Bank Polskiej Ekstraklasy ze stratą trzech punktów do liderującego Rakowa Częstochowa. Raków jeszcze swój mecz w tej kolejce rozegra. Piast, który przegrał trzy ostatnie mecze, w końcu remisuje i awansuje na jedenaste miejsce. Jagiellonia Piast jeden jeden.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.